Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi 12 Pro kontra Motorola Moto G200. Motorola Snapdragon 888 Plus, gigabajtów pamięci 8, w Xiaomi mamy gigabajtów 12. Fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci, sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, który lepiej odpala aplikację, lepiej zarządza ramem, jest fajniejszy i w ogóle, więc lecimy. No to standardowo odpalamy gry, sprawdzamy, jak działają, później odpalamy najpierw aplikację, później gry. No. Jedziemy, Allegro. Motorola. No i fast. Kurde, spadaj. Reklamy jeszcze w aplikacji. AliExpress. Była przed chwilą reklama, no nieważne. Ceneo. Motorola. Galerie. Też Motorola. HBO Max. Też Motorola. Polsat Box Go. No tak. No nieważne. Nie będę powtarzał. Jak dojadę.pl. Praktycznie remis. No ekrany w Motorolach jak zwykle się odzywają, że nie działają. Mapy. Xiaomi. Player.pl. No spoczko. Prawie remis. OLX. Motorola. Pyszne.pl. Motorola. Glovo. Motorola. Sklepy. Remis. Spotify. Motka. TapTalk. No, powiedziałbym też, że Motka. Bardzo minimalnie. TripAdvisor. Xiaomi. Twitter. Motorola. Uber. Też chyba Motka raczej. Wykop. No remis w sumie. YouTube. No też Motorola szybsza. Motorola wypadła lepiej. RAM 12 GB, 8 GB w Motoroli. No i co jest w ramie? No Allegro Xiaomi jest w Motorolinie, AliExpress w obu, Ceneo w obu, Galerię tylko w Xiaomi, HBO Max, no takie jakby coś tam sobie tylko doczytał delikatnie. Polsaty jak widać, tu było ok. Mapy w ramie, player w ramie, OLX daje radę, tu jest ok.
To restart to normalne. Tu jesteśmy w ramie. W ramie. Tu coś doczytywała Motorola. Twittery. OK. Ubery OK. No i tak powinny działać smartfony. Wszystko w ramie, gitara. No, cyk, cyk i fuch. Dobra, jedziemy z grami. Ale Asphalt 9, oczywiście widzieliście, wyczyściłem RAM, więc sprawdzamy, czy tutaj nowszy Snapdragon, czy starszy troszeczkę będzie, który będzie lepszy. Ekran oczywiście na Xiaomi, tutaj Motorola ekran jest no taki se, jeżeli chodzi o powiedzmy topowe smartfony. Temple Run 2. Motorola szybsza. LOL. Xiaomi. Dead Trigger 2. Remis. Unkilled. Xiaomi. Call of Duty. Xiaomi. No tu jest różnica. World of Tanks. Xiaomi. Super Mario Run. Śmiesznie przycięty na dole, tu u góry. Czy no to znaczy się, ale wiecie, o co chodzi. Tu znowu też Xiaomi. Angry Birds 2. No ciekawe, tu biel bardziej zielono-niebieska, tu różowa. No cóż, tu bardzo podobnie wyszło relatywnie. Real, no i nie będzie Real Racing. No i no bo nie. Real Racing 3.
Czekamy, czekamy. Pierwsze Xiaomi. PUBG Mobile. No nie, no też nie zadziałało. No bo po co, no Motorola. No. Nie wiem, o co chodzi, ale to cała, cała seria G. W zeszłorocznych tam miałem, w tym roku mam G31, G60S i nawet G200 też robi takie numery. No, wciskasz i nie działa. Nie działa dotyk. Jak bardzo szybko chcecie coś dotknąć, albo nie wiem, omknie wam się minimalnie w którą stronę palec, nie potrafi tego zarejestrować. Weźcie to naprawcie. Tutaj Xiaomi pierwsze i mamy Ark Survival Evolved. No, Xiaomi wywalił. Właśnie coś z Arkiem jest ostatnio problem tą grą, bo w wielu smartfonach ją wywala i nie działa. Co się dzieje? No pewnie deweloperzy coś spitolili. I tak to wygląda. No tu Xiaomi lepiej, jeżeli chodzi o gry. Jeszcze tylko zobaczmy, które gry są w ramie. No tutaj tak jakby jest ten asfalt. To jest objaw, że się nie wyrzucił całkowicie. Następny tytuł tylko w Xiaomi. LOL. No, tak jakby w obu. Dead Trigger 2 w obu. Unkilled w obu. Call of Duty tylko w Xiaomi. World of Tanks w obu w ramie. Super Marian w obu. Ptaszki śpiewają w obu. Real Racing tylko w Xiaomi. PUBG. No i też drugi raz musiałem przycisnąć. No, Neverending Story po prostu. No dobra. Tu jeżeli chodzi o RAM, to Xiaomi też zdecydowanie lepiej. No co bym wybrał? Szczerze mówiąc Xiaomi. Ekran lepszy, praktycznie szybszy, może w aplikacjach trochę wolniejszy, więcej RAMu. No i gitara. Tyle. Tyle odnośnie obu tych smartfonów w takim szybkim porównaniu. Odnośnie Xiaomi i Motorola. Są playlisty porównania z innymi smartfonami. Dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!